W liturgii Kościoła zbliżamy się do jego końca. Wsłuchujemy się w słowa dzisiejszej Ewangelii. Mówią nam o końcu świata, o prześladowaniach, lęku, cierpieniu, strachu. Każdy z nas boi się tych doświadczeń. Wolimy nie nadstawiać karku, milczeć, byle tylko nie ściągnąć na siebie nieszczęścia. Pan Jezus zapowiada, że przyjdą te doświadczenia, ale przestrzega nas, byśmy nie ulegli fałszywym prorokom. Największym dramatem to odejście od Pana Boga, pójście za fałszywymi prorokami. Rozwiązanie spraw i problemów bardzo szybko. Uważajmy zatem, by nie dać się zwieść. Jaka jest odpowiedź na ten lęk? Odpowiedzią jest radość. Naszą odpowiedzią ma być radość z tego, że z każdym dniem przybliża się Królestwo Niebieskie, panowanie Jezusa Chrystusa. Każdego dnia służąc Bogu, naszemu bliźniemu, możesz wypełniać swoje serce Jego obecnością. A zatem radość niech będzie tym elementem oczekiwania na przyjście Pana.